O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. W chwili, kiedy mówię te słowa, do Trybunału w Strasburgu wędruje bardzo nietypowy pozew przeciwko Polsce. Pozywającym jest człowiek, którego nazwisko nic Państwu nie powie, przedsiębiorca z Warszawy, któremu zniszczono życie, niejaki pan Sylwester Bandura. To jest kolejny człowiek, któremu aparat państwowy zniszczył życie i to w sposób wyjątkowo podły, ponieważ zupełnie bez sensu nominowano go na pedofila. Pan Sylwester po wielu latach pracy w banku jako taki zwykły szary bankowy urzędnik postanowił odejść z korporacji i pójść na swoje i zrealizować swoje życiowe marzenie, jakim było powołanie firmy operatorskiej i zajmowanie się telewizją interaktywną. Pan Sylwester pasjonował się wróżbiarstwem i rozmaitymi takimi innymi rzeczami. Założył firmę, która zaczęła współpracować z nadawcami zagranicznymi treści telewizyjnych w internecie. Prowadził programy, robił jakieś zawartości, prowadził interaktywne studio z możliwością udzielania odpowiedzi na pytania zadawane przez widzów i jego głównym klientem był niemiecki dostawca właśnie takich treści do internetu. Pan Sylwester założył działalność gospodarczą, wystawiał faktury w euro, w związku z czym, no, można powiedzieć, był takim idealnym przedsiębiorcą z punktu widzenia Urzędu Skarbowego, bo prowadził działalność w Polsce, a faktury wystawiał w euro, więc w dewizach, więc euro przychodziły z zagranicy na konto pana Sylwestra i pan Sylwester te pieniądze wydawał w Polsce. No nie były to może jakieś gigantyczne kwoty, bo to było kilkadziesiąt tysięcy euro, ale miło, że kilkadziesiąt tysięcy euro rok do roku przez kilka lat na konto pana Sylwestra przychodziło akurat z Niemiec. No, pieniądze posłużały do rozwoju polskiej gospodarki. Bardzo dobrze. Pan Sylwester tą z pozoru spokojną, skromną działalność produkcji internetowej telewizyjnej rozwinął dość szybko, ponieważ po nawiązaniu długotrwałej współpracy z klientem z Niemiec miał jeszcze kolejnego konkurencyjnego nadawcę treści internetowych telewizyjnych, tym razem z Francji. Rozmawiał z kimś tam z Anglii, ze Stanów Zjednoczonych. Prowadził, zaczął prowadzić wykłady na uczelniach biznesowych, czyli stał się takim człowiekiem, który sobie dobrze w życiu radził. I nagle, ni stąd, ni zowąd, w walentynki czternastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku dostał prezent od Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry.
Do mieszkania pana Sylwestra na Mokotowie wpadli policjanci, skuli go, powalili i zabrali na komendę, twierdząc, że jest aresztowany pod zarzutem, uwaga, pedofilii. Artykuł dwieście kodeksu karnego to był artykuł, z którego zarzut postawiono panu Sylwestrowi. No i tu się zaczął korowód przygód z wymiarem sprawiedliwości znanych każdemu z nas, kto takie sprawy obserwuje. Pana Sylwestra umieszczono w areszcie na pół roku. Przez te pół roku nikt nawet nie powiadomił jego rodziny, uniemożliwiono mu kontakt z adwokatem, uniemożliwiono mu zapoznanie się z aktami. Ja przeczytałem te akta i zauważyłem tam ciekawą rzecz, że posiedzenie aresztowe w sprawie pana Sylwestra trwało, uwaga, cztery minuty, a sprawa liczyła wtedy cztery tomy akt. Także jeden akt, który ma dwieście stron, sędzia czytał przez minutę, czyli to wychodzi około trzydziestu stron na sekundę. No, najszybszych sędziów mamy w Polsce. W czasach pana Ziobry, że trzydzieści stron na sekundę są w stanie czytać, żeby wydać postanowienie w sprawie czyjegoś aresztu tymczasowego. Kiedy czyta się te akta, to widać, że poziom nadużyć był tam nieprawdopodobny. Tam de facto złamano każdą procedurę, jaką można było złamać. No bo pan Sylwester dopiero się po jakimś czasie dowiedział, co prokuratura na niego ma. Yy, uniemożliwiano mu kontakty z adwokatem, z rodziną, uniemożliwiano mu widzenia, uniemożliwiano mu dostęp do akt. Dopiero po sześciu miesiącach odsiadki pan Sylwester zobaczył akta z materiałem dowodowym, który prokuratura na niego ma. I zauważył ciekawą rzecz. Otóż głównym dowodem obciążającym go o pedofilię były zeznania czwórki młodych ludzi, którzy byli instruowani, jak mają zeznawać. Dziwaczna rzecz. Głos tej osoby, która instruowała, jest zbieżny z głosem pani prokurator. Sporządzono oczywiście stenogramy, które trafiły do akt i nie zwrócono uwagi na, jednej, na jedną rzecz, że te zeznania tych dzieci są wzajemnie z sobą sprzeczne. Ja potem, ja się w ogóle zainteresowałem tą sprawą, od kiedy niedawno napisał do mnie jeden z tych, jeden z tych chłopców, już dzisiaj pełnoletni, młody człowiek, który mi stwierdził, że kilka lat temu prokuratura wymusiła na nim fałszywe zeznania przeciwko panu Sylwestrowi. No, można było to jakoś zweryfikować, choćby poprzez lokalizację miejsc, bo to molestowanie seksualne dzieci miało mieć miejsce w konkretnych miejscach. Można było te miejsca zweryfikować poprzez geolokalizację telefonu pana Sylwestra, ale nic z tym nie zrobiono i pana Sylwestra dalej trzymano w areszcie. Trzymano go w areszcie dokładnie, uwaga, państwo się zdziwicie, trzydzieści sześć miesięcy. Nie, przepraszam, co ja mówię, czterdzieści pięć miesięcy. trzy lata i dziewięć miesięcy. czterdzieści pięć miesięcy pan Sylwester, młody przedsiębiorca, spędził sobie w areszcie.
No i w końcu trafił do sądu. Sąd miał problem, bo okazało się, że zniknęła część dowodów przeciwko panu Sylwestrowi. To znaczy te, te zapisy kaset, zapisy nagrań z udziałem dzieci poza jednym są w aktach, ale nie działają. Nie można ich odtworzyć. Ja kiedy się o tej sprawie dowiedziałem, no nie chciało mi się w to wierzyć, czegoś takiego nie widziałem w życiu. Pojechałem do sądu rejonowego w Bydgoszczy, zamówiłem sobie te akta, dostałem te akta za zgodą sędziego prezesa, próbowałem odtworzyć te płytki i rzeczywiście tych nagrań odtworzyć się nie da. Dziwna sprawa. Jest tylko to jedno nagranie, gdzie dziecko instruowane przez panią prokurator mówi o jednej rzeczy, o jakimś molestowaniu w bliżej nieokreślonych okolicznościach. No i to wszystko. Sporządzono, jak wynika z aktu oskarżenia, stenogramy tych rozmów, tych zeznań dzieci. Stenogramów nie ma. Brakły. Co się z nimi stało? Nie wiadomo. Pan Sylwester <clears throat> wyszedł z aresztu i postanowił się poskarżyć przeciwko Polsce do Strasburga. No, jego, jego pozew obejmuje dwa takie główne, dwie takie główne grupy zarzutów. Pierwszy zarzut no to jest łamanie wszystkich procedur kodeksu postępowania karnego, jakie tylko były, absolutnie wszystkich. No i drugi to są oczywiście tam warunki pobytu w areszcie, et cetera, et cetera. No i trzecie, że on nie ma się jak bronić <laughs> przed zarzutami, bo materiał zgubiła, no właśnie kto? Gdzie się, co, co się podziało z tymi nagraniami? Co się podziało z tymi stenogramami? Nie wiadomo. No, można było napisać tylko w procesie do Strasburga, że materiały zgubiono. Nie wiadomo, kto zgubił, czy ktoś wyniósł, czy ktoś te płytki podmienił, czy ktoś je po prostu uszkodził. Nie wiadomo. No, jedna wielka hucpa. Pan Sylwester nie może się bronić, nie może złożyć kasacji, nie może się złożyć apelacji, nie może w ogóle zająć stanowiska, no bo jak może zająć stanowisko w sprawie <laughs> dowodu, który zniknął? Znikający dowód, proszę Państwa. Szok. Nie znałem takiej historii wcześniej. Ja się tej sprawie przyjrzałem głębiej i z... odkryłem inną zastanawiającą rzecz. Otóż w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące szesnastego pan Sylwester brał udział w manifestacjach na placu na krakowskim Przedmieściu przeciwko <clears throat> wykorzystywaniu sprawy smoleńskiej politycznie, przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu. Pan Sylwester brał udział w manifestacjach w obronie Trybunału Konstytucyjnego. No ogólnie rzecz biorąc, pan Sylwester nie kocha władzy pisowskiej. Wolno mu. Pan Sylwester manifestował przeciwko władzy pisowskiej. Wolno mu. Prawo do demonstracji jest jednym z podstawowych praw w państwie demokratycznym.
No i w roku bodaj dwa tysiące szesnastym grupa dwudziestu kilku osób, która manifestowała na krakowskim przedmieściu właśnie przeciwko, przeciwko rocznicy smoleńskiej, została otoczona przez policjantów, zatrzymana do wyjaśnienia. Było sporo tych osób, przewieziono ich na komendę, wylegitymowano, pouczano, instruowano. Nie wiadomo dlaczego, bo przecież legitymowanie, bo przecież manifestowanie jest prawem podstawowym. To tak samo jakby ktoś zatrzymał mnie za to, że sobie chodzę po ulicy albo jeżdżę samochodem. Manifestować wolno. I pan Sylwester, podobnie jak inni, którzy zostali z nim tego dnia zatrzymani, no nasłuchali się tego, że Czwarta Rzeczpospolita im nie odpuści. Taka jest wersja, prawda, pana Sylwestra. Na, zatrzymanie jest potwierdzone w notatkach. I teraz spójrzcie, proszę państwa, na to, no nie w taki sposób, czy my się tam zgadzamy politycznie z panem Sylwestrem, czy nie. Ja z nim się kilkakrotnie spotkałem, doszedłem do wniosku, że no jego poglądy polityczne i moje są antypody zupełnie. Ale to nie przeszkadza mi bronić go w sprawie, w której naruszono przeciwko niemu kompletnie zasady postępowania karnego. To nie, nie, nieważne od tego, jakie ten człowiek ma poglądy, ja zawsze będę bronił tych, którzy, którzy są szykanowani przez system. I spójrzmy teraz, proszę Państwa, na tą sprawę oczami sędziów Trybunału w Strasburgu. Przyjdzie siedmiu zacnych sędziów z różnych krajów, mówiących różnymi językami, bardzo doświadczonych prawników i z pozwu, jaki dostaną przeciwko Polsce, wyłoni się sytuacja następująca. Młody człowiek manifestuje przeciwko rządowi PiS. No i co? Zostaje za to zatrzymany. Sędziowie się zapytają, dlaczego, na jakiej podstawie prawnej. Manifestacje są zgodne z prawem. Zostaje przewieziony na komendę, tam pouczony, że nie wolno manifestować. Niby dlaczego, zapytają sędziowie. We wszystkich krajach europejskich są manifestacje albo za czymś, albo przeciwko czemuś, no bo taka jest istota demokracji. Potem ni stąd, ni zowąd ten młody człowiek zostaje zatrzymany, chociaż wcale nie należało go siłą zatrzymywać. Sędziowie się zapytają, dlaczego jego nie wezwano po prostu na <clears throat> komendę czy do prokuratury celem przedstawienia zarzutów. Potem się okazuje, że prokuratura sporządza akt oskarżenia w oparciu, znaczy trzyma go w areszcie. No, sędziowie się zapytają, ale dlaczego? No jak, jak naruszono, jak przestrzegano tutaj procedur praw człowieka? Kiedy umożliwiono mu kontakt z najbliższymi? Kiedy umożliwiono mu kontakt z adwokatem? Kiedy mu dano dostęp do akt? Potem sędziowie zobaczą cztery tomy akt, zadadzą sobie pytanie, jak to możliwe, że cztery tomy akt sędzia orzekający o areszcie przejrzał w cztery minuty. Znowu się będą dziwić. No i następnie Dojdą do wniosku, no, a może pan Sylwester rzeczywiście był winien pedofilii, zapoznamy się z aktami i co tam znajdą? <laughs> Płytki, na których nie ma nagrań, stenogramy, które zaginęły. Taki mniej więcej będzie przebieg rozprawy Bandura przeciwko Polsce przed Trybunałem w Strasburgu. I zastanówcie się teraz Państwo, do jakiego wniosku dojdzie to grono zacnych, doświadczonych sędziów ze Strasburga. Otóż ja się domyślam, do jakiego wniosku dojdą. Dojdą do wniosku, że po raz kolejny polski wymiar sprawiedliwości no, <clears throat> nie stanął na wysokości zadania, to mówiąc najdelikatniej, nałamał procedury wszystkie, jakie mógł nałamać, a jeszcze co gorsza, prawdopodobnie zrobił to ze względów politycznych. Do takiego wniosku myślę, że dojdzie każdy z sędziów z składu orzekającego w Strasburgu, no bo do innych wniosków na tej podstawie dojść nie można. No, być może jeszcze zacne grono sędziowskie będzie bardziej dociekliwe i wezwie stronę polską, czyli sąd w Bydgoszczy, albo prokuratora krajowego, albo Sąd Najwyższy, albo kogo tam uzna za stosowne, do dostarczenia tych dowodów. No i co zrobi państwo polskie? Wyśle płytki, na których nie ma nagrań? Wyśle akta, w których nie ma stenogramów? Czy nic nie wyśle? Co zrobi państwo? Cokolwiek nie zrobi, to się weźmie i po prostu skompromituje. Wyrok, jaki zapadnie w Trybunale w Strasburgu w sprawie Bandura przeciwko Polsce, jest bardzo łatwy do przewidzenia. To znaczy sędziowie wyleją kubeł zimnej wody na Polskę, wytkną nam złamanie wszystkich możliwych procedur kodeksu karnego polskiego i wszystkich możliwych procedur i, i, i praw zagwarantowanych oskarżonemu międzynarodowymi konwencjami, które podpisywała Polska. No i wysmarują wyrok. A wyrok to będzie taki, że panu Sylwestrowi należy się kwota X tytułem odszkodowania za to, jak go potraktował wymiar sprawiedliwości kraju europejskiego. Rezultat będzie taki, że odszkodowanie to panu Sylwestrowi zapłacimy my, my podatnicy. Zapłaci je przecież nie pan Ziobro, nie pan Kaczyński, nie pani prokurator od instruowania dzieci, tylko zapłaci go księgowy z Dobrego Miasta, sklepikarz z Mławy, producent oscypek z oscypków z Zakopanego, ja, państwo. Będziemy się składać na odszkodowanie dla pana Sylwestra za głupotę polskiej prokuratury, za nieprzestrzeganie międzynarodowych standardów przez sąd. Osobną kwestią jest to, że sędziowie zapoznają się też z warunkami pobytu pana Sylwestra w areszcie.
No, czyli znowu ze wszystkim tym, co, za co Polska przegrywa procesy, czyli za mały metraż, złe jedzenie, złe warunki sanitarne, złe warunki higieniczne, et cetera, et cetera, et cetera. Na ileś punktów, które wymienia konwencja o zakazie tortur regulująca między innymi prawa więźniów, Polska łamie standardy absolutnie wszystkie. No, sędziowie będą się musieli też nad tym pochylić i poza odszkodowaniem, które dadzą panu Sylwestrowi za to, jak z nim postąpił wymiar sprawiedliwości, no, to będą musieli dać mu jeszcze odszkodowanie za to, w jakich warunkach ten wymiar sprawiedliwości łamał swoje procedury. Także będzie to kolejna hucpa, kolejna strata wizerunkowa Polski, za którą ja i państwo zapłacimy z naszych pieniędzy w formie odszkodowania. <clears throat> To Państwo się pewnie zapytacie, dlaczego ja mówię o tej sprawie, skoro wiele takich spraw przeciwko Polsce wpływa do Strasburga. To jest prawda, ale w tej sprawie działanie polityczne widoczne jest jak na dłoni. Znaczy facet, któremu problemy się zaczęły, bo sobie poszedł manifestować przeciwko władzy, której nie lubi. No, ja też tej władzy nie lubię i chciałbym mieć, podobnie jak państwo, jednak swobodę manifestowania tego, bo najpierw zamknął faceta za to, że chodzi po krakowskim przedmieściu i manifestuje. Potem zamknął faceta za to, że pisze w internecie treści, które się nie podobają władzy. A potem zamknął każdego z nas, który będzie chodził i opowiadał, że mu się władza nie podoba. Także mam nadzieję, że ta sprawa coś zmieni w polskim wymiarze sprawiedliwości, ale nie liczę, że zmieni coś pod rządami tej ekipy. Także pamiętajcie Państwo o tym, kiedy będziecie płacić podatki, że wasze podatki idą właśnie na odszkodowania dla ludzi skrzywdzonych bezsensownym, głupim działaniem wymiaru sprawiedliwości, który jest upolityczniony, a nie merytoryczny. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do komentowania, do lajkowania, do pomocy mi w uzyskiwaniu jak największych zasięgów. A tych z Państwa, którym najbardziej podoba się to, co mówię, to, co robię, to, jak patrzę władzy na ręce, zachęcam do wspierania mnie dowolnymi datkami. Pod filmem znajdziecie Państwo numer mojego rachunku bankowego, na który można wpłacać dowolne datki. Znajdziecie też Państwo link do Patronite'a. Będzie mi bardzo miło, jeżeli ktoś z Państwa zdecyduje się zostać moim patronem i przekazywać choćby tą skromną złotówkę co miesiąc na rozwój mojego kanału, bo ten kanał może istnieć tylko dzięki takim ludziom jak Państwo. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dlaczego inflacja i ceny benzyny szaleją? Czemu służą programy socjalne? I wreszcie, gdzie znikają nasze pieniądze? To wszystko w szokującej książce Imperium marnotrawstwa.